Cześć, dzień dobry. Zatem Giro d'Italia dwa tysiące dwadzieścia dwa, sto piąte Giro d'Italia. Ja nazywam się Marek Tyniec i regularnie komentuję dla Was wyczynowe kolarstwo przez najbliższe trzy tygodnie, do czego mnie <laughs> przekonaliście. Będę dla Was komentował najważniejsze wydarzenia na Giro d'Italia. Mam nadzieję, że ta zapowiedź będzie troszkę inna niż wszystkie, to znaczy postaram się uniknąć niepotrzebnego wymieniania rzeczy, które można po prostu przeczytać, sprawdzić, gdzie indziej zostały już powiedziane. E, mamy piękny wyścig, wszyscy czekają na Giro d'Italia. Giro d'Italia jest piękne, jest różowe, jest świętem wiosny, e, jest podróżą przez jeden z najbardziej malowniczych krajów na świecie, pełnego kultury, kuchni, tradycji, muzyki, sztuki, wszystkiego. To jest cudowne, tych fantastycznych kibiców, którzy będą na trasach. Piękne święto kolarstwa, piękne święto kolarstwa, które zaczyna się od niezbyt przyjemnego akcentu, to znaczy od wizyty na Węgrzech, które są krajem coraz bardziej autorytarnym, rządzonym przez Viktora Orbana, popierającego w zasadzie, w zasadzie popierającego agresję Władimira Putina na Ukrainę. O tym trzeba mówić. O aspektach społeczno-politycznych Giro d'Italia, tego jak i kilku poprzednich edycji. Będę miał dla Was artykuł, mam nadzieję, dziś wieczorem, czyli w czwartek przed rozpoczęciem Giro lub w piątek rano w dniu rozpoczęcia Giro. To jest ważne, trzeba o tym mówić. Spora część tak naprawdę mojej działalności okołokolarskiej, mojego komentowania tego, co dzieje się w kolarstwie, skupia się również na kontekście kolarstwa. Kontekst jest ważny, słuchajcie, i ma znaczenie, ale tutaj nie o tym. Tutaj o samym wyścigu, poza tym elementem pewnej odrazy, <laughs> który mam do startu tego wyścigu, ogólnie jestem bardzo podekscytowany. Tegoroczne Giro d'Italia zapowiada się wspaniale, choć będzie nieco inne od um, ostatnich edycji, głównie ze względu na trasę, ale także ze względu na stawkę zawodników, która zdecydowała się rywalizować w tym roku o różową koszulkę. Cóż zatem mamy i dlaczego to jest tak ekscytujące i dlaczego jest troszkę inne? Przede wszystkim mamy najmniejszą w ostatnich latach liczbę kilometrów jazdy na czas, niespełna trzydzieści dwie próby, jedna na początku, na drugim etapie na Węgrzech, ale to jest o tyle ciekawe, że to nie jest pierwszy etap. Pierwszy etap będzie się kończył na niewielkiej hopce, czasówka jest drugim etapem, co jakby też to jest krótka czasówka, niecałe, nieco ponad dziewięć kilometrów, dziewięć i dwie dziesiąte kilometra. Zatem to troszkę przeczy tej teorii, że no, czasówka na początek ma ustawić klasyfikację generalną, potem żeby nie działy się, potem żeby się nie działy jakieś niebezpieczne rzeczy. Pierwszy etap będzie strasznie nerwowy, biorąc pod uwagę jeszcze końcówkę na niewielkiej hopce, tak jak wspomniałem.
I ta czasówka drugiego dnia no, dodatkowo jakby spuści powietrze z peletonu, ale mogliby to jednak zamienić miejscami. Byłoby bardziej klasycznie, teraz oczywiście jest bardziej spektakularnie, no bo większa grupa zawodników będzie walczyła o różową koszulkę. Już Mathieu van der Poel ostrzy sobie, ostrzy sobie tutaj, tutaj zęby na bycie liderem Giro d'Italia. Zatem dziwne rozwiązanie. Druga czasówka na koniec w Weronie, klasyczna, z górką na środku. Na tej trasie już wiele razy były rozgrywane i Mistrzostwa Świata, i na bardzo podobnej etapy Giro d'Italia. Ona zamyka siedemnaście kilometrów, to jest dość, żeby w razie czego móc powalczyć albo o róż, albo o podium, albo miejsce w pierwszej piątce, szóstce, dziesiątce, koszulkę najlepszego młodzieżowca, czy na czym tam komu będzie zależało. Słuchajcie, no, kiedy pytałem Was, czy, czy chcecie jakby tych moich komentarzy, czy w ogóle Was to interesuje, było kilka głosów takich, w ogóle dziękuję za, za duży odzew, <laughs> także zmotywowaliście mnie, mimo że mam dość napięty harmonogram, ale no, prawda jest taka, ja Giro będę śledził tak czy inaczej, dzięki temu, że no, będę je dla Was też wieczorami w krótkiej takiej formie komentował, będę je śledził bardziej uważnie. Natomiast pojawiały się głosy, żebym tylko wypowiadał się po ważnych i ciekawych etapach. No więc wynotowałem sobie, nie będę Wam leciał przez, omawiał wszystkich etapów, takie omówienia znajdziecie. Znajdziecie u Adama Probosza na kanale, znajdziecie na The Inner Ring, znajdziecie na rowery kropka org, znajdziecie na Naszosie. I co kto lubi, jak lubi. Istotne jest jednak to, że etapów, które mogą mieć wpływ na klasyfikację generalną i etapów, na których może się, yy, może być ciekawa rywalizacja zawodników różnych specjalizacji, yy, naliczyłem czternaście, zatem mamy dwie trzecie wyścigu. Yy, także to naprawdę jest dużo. Trasa jest ułożona w ten sposób, że mamy w zasadzie co kilka dni coś ciekawego. Yy, jest to bardzo różnorodne. Tak już teraz są yy, ustawiane zazwyczaj wielkie tury, choć wciąż zdarza się na przykład yy, pierwszy tydzień albo środkowy tydzień, yy, taki bardziej spokojny z etapami sprinterskimi i z łatwymi ucieczk- etapami ucieczkowymi. Tymczasem tutaj będzie kilka etapów takich, no, przypominających tak naprawdę rundy Mistrzostw Świata, albo na rundach, albo w terenie takim przypominającym rundę z y, powtarzanymi małymi podjazdami. Y, Będzie etap przejazdowy przez Apeniny, będzie kilka finiszy na podjazdach, przede wszystkim Blockhaus, Etna, no i Fedaia. W zasadzie w każdym tygodniu będziemy mieli jeden taki istotny akcent, ciekawy akcent. Należy pamiętać o sprinterach, bo tych sprinterów tutaj <clears throat> też kilku jest, chociaż nie będą mieli, nie będą mieli tak tak wielu szans. No ale słuchajcie, mamy Cavendisha, Caleba Ewana, Gavirię, Nizzolo, Girmaya, yy, także no, Demare, także <laughs> naprawdę, naprawdę znakomite grono sprinterów. Może nie aż tak liczne, ale bardzo, bardzo, bardzo mocne. Zatem tutaj te finisze z peletonu to też przez to, że ten wyścig jest taki właśnie po, po, poszatkowany, czy różnorodny i pozamieniane są te etapy miejscami, będziemy czekali na te etapy sprinterskie, bo to będzie święto. To nie będzie tak, że mamy, o mój Boże, dwieście kilometrów po płaskim, czekamy tylko na ten finisz peletonu. Finisze z peletonu, taktyka na ostatnich kilometrach, taktyka drużyn, jak to jest rozgrywane, e, rozprowadzający, e, to co się dzieje na ostatnich kilkuset metrach, całe to przygotowanie, całe napięcie oczekiwania na, na finisz peletonu również jest znakomitym, to są znakomite kolarskie emocje, zwłaszcza kiedy nie mamy przesytu, a na tym Giro d'Italia nie będzie tego przesytu. Co więcej, wracając do tych etapów górzystych, etapów dla klasykowców, to będą raczej takie etapy, które będą wymagały ofensywnej jazdy, bo to będą oczywiście, przewyższenie będzie się kumulowało, będą etapy, na których będzie ponad cztery tysiące metrów przewyższenia, ponad cztery i pół tysiąca metrów przewyższenia. Będą też te etapy, choć w tych najwyższych górach, na tych największych alpejskich przełęczach tych etapów nie będzie bardzo wiele. To zmęczenie oczywiście będzie się kumulowało, natomiast trasa raczej będzie zachęcała do tego, a nawet wymuszała, od, wymuszała na zawodnikach to, że jeżeli będą chcieli zdobyć przewagę, to będą musieli atakować, będą musieli przyspieszać, będą musieli jechać ofensywnie, bo te podjazdy nie będą na tyle długie albo na tyle strome, albo będą to sekwencje kolejnych podjazdów średniej długości i średniej stromizmy, zatem aby zdobyć przewagę nad rywalami, trzeba będzie jechać ofensywnie, trzeba będzie próbować różnych rozwiązań, rozwiązań taktycznych z użyciem kolegów z drużyny, zmieniać rytm i tempo jazdy, co wszystko połączone powoduje, że to może być bardzo, bardzo ekscytująca rywalizacja. Tak naprawdę no, te etapy, te etapy, o których mówiłem, pierwszy etap na Węgrzech z metą lekko pod górę, drugi dzień czasówka po dniu przerwy, ponieważ często tak jest, kiedy Wielki Tour zaczyna się w innym kraju, mamy dzień przerwy nieco wcześniej, pierwszy dzień w ten poniedziałek już, start w piątek, zatem też wcześniej, po to, żeby móc się przemieścić na południe Włoch, na Sycylię. Etap, w związku z tym <laughs> już we wtorek będziemy mieli Etnę. Etna, która na zmianę w zasadzie albo jest etapem, gdzie nie dzieje się zbyt wiele, wjeżdża, jest tylko taka jakaś próba sił i tyle, albo dzieją się rzeczy duże i już są duże straty.
Piątek trzynastego, ciekawy etap w południowych Apeninach, to jest etap siódmy, etap ósmy w Neapolu, górzyste rundy, etap dziewiąty w Abruzji, znów Apeniny, połączenie przełęczy Lanciano i Blockhausu. Potem <laughs> po kolejnym dniu przerwy, czyli etap dziesiąty w kolejny wtorek, etap, znów etap dla klasykowców, bardzo ciekawy, podobny do tego, który kilka lat temu wygrał Peter Sagan. Potem etap czternasty z metą w Turynie, z podjazdem na Superga i kilkoma innymi ciekawymi wzniesieniami. Etap piętnasty, Dolina Aosty, trzy premie górskie, meta na mecie. Etap szesnasty, ten, który na, na, na spółkę jakby jest z etapem dwudziestym, etapem królewskim, czyli etap z Mortirolo i z metą w Apricji. Następnie środa, siedemnasty etap, następne góry. Etap dziewiętnasty, wizyta w Słowenii, w związku z tym można się spodziewać tłumów kibiców, ale też średniej, średniej stromizny podjazd do mety, etap dwudziesty, tak jak powiedziałem, współkrólewski etap z klasykami, z San Pellegrino, Pordoi i Fedają, z, mecie, z metą na Fedai, no i etap dwudziesty pierwszy, czasówka. Uf, słuchajcie, czternaście etapów, czternaście na dwadzieścia jeden to są takie, no, sztosy tak naprawdę. Oczywiście część z nich, po części z nich na pewno będziecie rozczarowani, że nie było jakichś fajerwerków. Pamiętajcie, fajerwerków na Wielkim Turze nie może być codziennie, ale należy na wielki tur, na wielki wyścig patrzeć, patrzeć z szerszej perspektywy, szukać tych elementów, które z dnia na dzień wpływają na to, co się dzieje. I tutaj te dni, jeżeli do nich jeszcze dołożymy etapy dla sprinterów, na których też y, trzeba zawsze zachowywać uwagę, mamy kompletny, kompleksowy wielki tur. Wygląda to znakomicie. No i słuchajcie, <laughs> lista startowa, faworyci. No, mogę Wam czytać, <laughs> ale raczej tego nie zrobię. Wystarczy, słuchajcie, wejść na Pro Cycling Stats. Teraz to jest bardzo proste i każdy może być mądry. Wystarczy wejść na Pro Cycling Stats, na listę startową Giro d'Italia. Po prawej stronie mamy najlepszych zawodników klasyfikacji generalnej, najlepszych klasykowców, <laughs> najlepszych sprinterów. W zasadzie to wszystko mamy podane na tacy. No, faworytem w, w oczach bookmacherów i w oczach wielu ekspertów jest Carapaz. Trzeba pamiętać o tym, no, że Carapaz będzie musiał jechać ofensywnie. On potrafi się tak prześliznąć, za, zaskoczyć rywali. Oczywiście potrafi też jeździć bardzo, bardzo szybko pod górę, co pokazał między innymi na Tour de France, gdzie poza jednym etapem co do zasady trzymał koło Pogačara pod górę. To, to jest bardzo ważne. Trzeba pamiętać o tym, że, że Richard Carapaz jest fenomenalnym góralem. On jest bardzo również wytrzymały.
Giro zawsze nakłada zmęczenie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień. Ten ostatni, najcięższy etap właśnie, z, który zajrzy kilka razy wyraźnie ponad dwa tysiące metrów nad poziomem morza, to jest <laughs> jego domena. Tylko on do tego miejsca musi dojechać, musi dojechać bez strat. Mamy Almeidę, dla którego może być troszkę za mało jazdy na czas. On z kolei regularnie poprawia jazdę w górach. Mamy Bilbao, mamy Landę, mamy Bardeta, e, mamy wreszcie, e, mamy wreszcie, i to jest bardzo istotne, Simona Yatesa, któremu taka trasa powinna e, pasować. Mamy bardzo mocny zespół Bory z trzema współliderami, z Keldermanem, z Hindleyem, z Buchmannem. E, Mamy Astanę z Miguelem Angelem Lopezem i no, zmierzającym w stronę emerytury Nibalim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O sprinterach mówiłem, jeżeli chodzi o klasykowców, no to wszyscy patrzą na Van der Poela, ale jest też Alejandro Valverde, który może szukać swojej szansy na etapy na jednym z ciężkich odcinków. Liderem na klasyfikację generalną Movistaru może być albo on, albo Ivan Sosa. Także tutaj naprawdę jest bardzo wielu chętnych, bardzo wyrównany poziom. Jest jeszcze Dumoulin, jest jeszcze Tobiasz Foss, jeżeli chodzi o zawodników, którzy mogą myśleć o klasyfikacji generalnej. Świetna, wyrównana, bardzo mocna stawka. Oczywiście można kręcić nosem, że nie ma Rogliča, nie ma Pogačara, ale naprawdę mamy przynajmniej kilku zawodników na liście startowej, którzy w ostatnich latach udowadniali, że jeżeli są w dobrej dyspozycji, to są w stanie kluczowe podjazdy jeździć tak szybko jak Roglič i jak Pogačar. Nie zawsze im się udaje utrzymać takie tempo przez cały wyścig, ale myślę, że przynajmniej podczas kilku górskich dni należy spodziewać się niezmiernie wysokiego poziomu sportowego. Jeżeli będą się działy jakieś ciekawe rzeczy w tym temacie, będę Was oczywiście o tym informował, no bo zawsze śledzę to bardzo uważnie, ponieważ tutaj zapraszam na mojego bloga, jest, mam przynajmniej kilka artykułów o tym, dlaczego warto śledzić i porównywać tempo jazdy na kluczowych podjazdach klasyków, wielkich turów, wyścigów tygodniowych. To daje nam kontekst, to potrafi nam, po-, pozwala nam zrozumieć, co dzieje się z dnia na dzień, ale pozwala nam też porównać między sobą wielkie tury, pozwala nam Giro z Tour de France z Vueltą w jednym sezonie, daje nam dane historyczne, dzięki którym możemy patrzeć na postęp, jaki dokonuje się w kolarstwie, jaki, jaki jest kontekst tego wszystkiego, co się dzieje i dlaczego. Także moi drodzy, to jest moje bardzo szybkie wprowadzenie do Giro d'Italia dwa tysiące dwudziestego drugiego, które startuje już jutro w piątek szóstego maja.
Codziennie wieczorem spodziewajcie się krótszych komentarzy, oczywiście krótszych niż ten i krótszych niż z wyścigów klasycznych, no bo po etapie po pierwsze <laughs> nie mam zbyt wiele czasu, po drugie też nie chciałbym Was zanudzać jakby powtarzaniem tego, co wszyscy widzieli, co wszyscy mogli przeczytać, zobaczyć w podsumowaniach. Jeżeli chcecie zobaczyć skrót etapu, po prostu pięcio-sześciominutowy YouTube, kanał G C N, kanał Eurosportu, to wszystko tam jest. Natomiast poza tym, co możecie zobaczyć, ja postaram się znaleźć dla Was, jak zawsze, te najważniejsze wydarzenia, które miały wpływ na zwycięstwo etapowe i które mają wpływ na przebieg rywalizacji w całym wyścigu. Zatem yy, dziękuję Wam bardzo. Jeżeli yy, podoba Wam się to, co robię, to podzielcie się yy, linkiem do kanału YouTube'owego lub yy, platform podcastowych, czyli Anchor, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast i tak dalej, yy, ze swoimi kolarskimi znajomymi albo nawet niekolarskimi. Może ktoś chciałby dowiedzieć się czegoś więcej właśnie o yy, wielkich turach i Giro d'Italia, wtedy również się polecam. Zatem, moi drodzy, dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!